Kolejny element obozu prawie gotów. Brakuje tylko wyposażenia. Już pokazuję dla wszystkich członków i sympatyków. Z prawej strony idziemy. Ścieżka w miarę wyraźna. Można pooglądać, podziwiać krajobraz leśny. Gałęzie są oczywiście po to, żeby pokazać ścieżkę. I to nasza choinka, nasza ozdoba i zasłona. Świerk piękny. Tutaj oczywiście idziemy dookoła i voilà. Dziewiczy element wyposażenia obozu. Tymczasowo oczywiście. Ale zawsze z jaką przyjemnością każdy będzie mógł skorzystać. Siedzenie. Wyposażenie niedługo będzie. I wracamy. Z tyłu jest ziemia, można zawsze delikatnie przysypać.